Włodzimierz Szaranowicz. No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Arbitrem w dzisiejszym meczu jest Zachariasz Krzywicki. Może być niezłe widowisko, właśnie rozpoczęli. Sebastian Dudek. Benji Falach. Diaz. Mila. Dobre rozegranie. Złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Mila. Przekazał piłkę. Dobra okazja. Dobrze zablokował. Za szybko stracili. Fantastycznie, no. Jestem pełen uznania za to podanie. Elsner. Podanie. Czy to wykorzysta? Szansa! Ale świetnie zablokował. Celnie do partnera. Jest okazja. Piłka trafia w gracza z pola. Benji Falach. No, z tego miejsca można strzelać. Celnie, dobrze. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Diaz.
Piłka nie doszła jednak do adresata. Przeciwnicy przejmują piłkę. Precyzyjne podanie. Czy to wykorzysta? Uderza! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Diaz. Elsner. Rozciągnięcie gry. Atak skrzydłem. Jest w polu karnym przeciwnika. Już blisko pola karnego. Dobra piłka teraz. No strzela! Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
Elsner. Diaz. Elsner. Oddał piłkę. Znakomicie w tempo. Jest szansa. Piłka w siatce. Spójrzmy na powtórkę, na tę składną akcję całego zespołu.
I w efekcie bardzo ładna bramka.
Dudek. Ryzykowna, ale udana interwencja. Strata i przy piłce rywale. Jest szansa. No niestety rywale przerwali ten kontratak. Przemysław Kaźmierczak. Ładne podanie. No, może być groźnie. Główkuje. No, uderzenie w stronę bramki. O la la, jaka bramka! Gol rzadkiej urody, a podanie?
Podanie znakomite. Widać doskonały przegląd pola.
Dudek. Sebastian Dudek. Sebastian Mila. Przemysław Kaźmierczak. Ależ podanie. No, nie mogą się przebić. Souza. Bardzo dobre podanie.
Elsner. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Dudek. Souza. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Sebastian Dudek. Dudek. Piękne podanie. Ależ rzutka. No, spanikowany był przy tej interwencji. dwa do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Koniec pierwszej połowy. Spodziewaliśmy się zaciętego spotkania. No i nie myliliśmy się. Spotkanie jest naprawdę zacięte.
Tak, ale to też są zawsze dobre widowiska od wiecznych rywali. Dziś liczę na to, że w następnej połowie będzie jeszcze bardzo emocjonująco.
Elsner. Ależ akcja! Oddaje strzał! Tej interwencji wyręczył bramkarza. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Dudek. Sebastian Dudek. Oddaje piłkę koledze. Groźnie, ale zdążyli na czas. Gdyby nie on, gdyby nie jego dalekie wyjście, kto wie, jakby się to zakończyło. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. I będziemy mieli wrzut z autu. No coraz mniej czasu do końca. Jeśli marzą o tym, żeby wygrać, muszą atakować. A to oznacza wzmocnienie napadu. Wchodzi kolejny napastnik.
Nie ma czego bronić. Teraz trzeba rzeczywiście walczyć o wygraną.
Dobrze, do przodu. Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Czy to wykorzysta? Z tego może być bramka. Podanie po skrzydle. Elsner. Brawo za to podanie. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Souza. Elsner. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Ta drużyna świetnie się rozumie. Wspaniała seria podań. Mila. Elsner. No i strata piłki. Ryzykownie, ale udanie. Sebastian Dudek. Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Znakomita wymiana. Ależ piękne podanie. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Mi? No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę z tak daleka. Wygląda na to, że to bramkarz jest sercem zespołu.
Zgadza się absolutnie.
Bendy Falach. Doskonale. Jest dośrodkowanie. Ach, fantastycznie z woleja. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Prześledźmy tę bramkę, która zwiastuje dramatyczną końcówkę spotkania.
Wyglądało na to, że spokojnie utrzymają dwubramkową przewagę, ale teraz sytuacja całkowicie się odmieniła. Wypuścił tę piłkę z rąk, a napastnik drugiej szansy już nie zmarnował.
Zdecydował się na strzał. Diaz. Podał ją. Czy to wykorzysta? No, trzeba pochwalić go za to podanie. Zagrał piłkę głową. Właśnie sędzia zakończył to spotkanie.